Dzień dobry, dobry wieczór, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale V R C i zapraszam na kolejne spotkanie z profesorem von VaueRcewiczem w Resovii Rzeszów. Mamy końcówkę marca roku dwa tysiące dwudziestego ósmego i przed nami mecz z Gedanią, pierwszego kwietnia. Tak jak zapowiadałem, mierzymy się z moim byłym zespołem. No ale na początek rzućmy okiem na rozgrywki ligowe i na terminarz. Proszę Państwa, na ten moment po dwudziestu pięciu kolejkach Resovia jest liderem. Mamy punktów pięćdziesiąt, to jest pięć punktów przewagi nad Zniczem Pruszków i sześć nad K K S-em Kalisz oraz Podbeskidziem Bielsko-Biała. Naprawdę dobre, dobre mamy w tym momencie ułożenie tejże tabeli, mamy komfortową sytuację. To się wzięło z tego, że po pierwsze, my wygrywamy mecz wyjazdowy z Unią Skierniewice. Przewaga, mnóstwo strzałów i absolutnie zasłużenie bramki Hanca oraz Banacha z rzutu karnego. Natomiast przegrywają swoje mecze K K S Kalisz i to z Gedanią na wyjeździe jeden do zera, no i przegrywa swój mecz Podbeskidzie Bielsko-Biała z Sokołem Kleczew też jeden do zera. Stąd tak dobre w tym momencie ułożenie tej tabeli. Zaraz chyba Znicz gra mecz zaległy, tak mi się wydaje, i zagrali już to spotkanie i to spotkanie oni wygrali. E, chyba z Górnikiem Łęczna, tak, dwa do zera. Dobra, to znaczy nie dobra, ale tu pamiętamy cały czas, że oni mają jedno spotkanie więcej rozegrane. Ok, szykujemy się w tym momencie na Gedanię Gdańsk. Zapraszam serdecznie na tą rywalizację. Wydaje mi się, że pod Gedanię to my będziemy się musieli konkretnie ustawić, bo oni, e, zaraz zobaczymy raport, ale wydaje mi się, że oni grają bezpośrednią piłkę skrzydłami, a właściwie wahadłami. Tak, bezpośrednie podania i wejścia oboma skrzydłami z obydwu stron. Dobra, to tu wiemy, o co chodzi. Tu wiemy, w jaki sposób oni będą chcieli grać i grają wąskim pressingiem. E, czyli będą nas chcieli zmusić e, do tego, żebyśmy my grali skrzydłami. Żebyśmy my grali skrzydłami. Hmm, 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 hmm. Wąski pressing tu jest, wąski pressing. Aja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 j, czyli oni będą nas chcieli zmusić do gry skrzydłami. Dobra, w porządku, my zresztą też tak gramy. Okej. Tylko akurat w przypadku Gedanii to nie będzie najlepszy pomysł. To będziemy musieli zweryfikować. Okej, okej. Dobra, wiemy, wiemy. Na to jesteśmy gotowi, bo ja dobrze pamiętam spotkanie wyjazdowe z Gedanią w Gdańsku, na tym ich stadionie tymczasowym. Tam przegraliśmy, pamiętamy, trzy do jednego aż. Także wielki, wielki problem tam mieliśmy i dokładnie pamiętamy, w jaki sposób oni te bramki zdobywali. Wahadła. Wahadła są ich niesamowicie e, ogromną bronią. Zresztą ja też tak grałem, kiedy byłem trenerem Gedanii przez dwa lata. Również te wahadła bardzo mocno żeśmy wykorzystywali, tak? Bielacki czy tam Bielecki po stronie prawej, Stawikowski po stronie lewej, no i rywale mieli z tym olbrzymi kłopot. Podobnie będzie chciała zagrać zagrać Gedania z nami. Mamy Next Gen dwa tysiące dwadzieścia osiem, no i mamy tutaj Sabę Karewaszwiliego, który gra w tym momencie, gra dla Napoli. Kupiony za cztery miliony euro. Wart? <laughs> sto. Okej. No ale wiemy, to jest wielki, wielki talent. Nie znam w ogóle tego zawodnika. Dziwiłem się strasznie, kiedy zobaczyłem tego piłkarza na liście Wonderkidów i to jeszcze w Dynamo Tbilisi. Kto to w ogóle jest? Czy faktycznie on w rzeczywistości też jest tak wielkim talentem? No, ciekawe, ciekawe. Dobra, tu mamy e, kontrakty zawodników wygasające, ale to wiemy i tu nie będziemy chyba na razie podejmować mm, żadnych decyzji, bo nie ma takiej potrzeby. To wszystko jest pod kontrolą, także spokojnie. Natomiast teraz musimy się skupić na tym, żeby pod kontrolą było spotkanie z Gedanią. Dobra. Słuchajcie, jakiś priorytet nam się zakończył. Ofensywny pomocnik. Damian Maków, Unia Skierniewice. Fajny chłopak. Kacper Andrzejewski, Znicz. Marcin Wróbel, Podbeskidzie. Aha! Właśnie, a propos nowych zawodników, to dopięliśmy transfer napastnika, który już anonsowałem, to jest Bartosz Snopczyński z Podbeskidzia. osiemnaście bramek w tym sezonie w dwudziestu trzech meczach, już od szesnastego czerwca chyba, tak, będzie piłkarzem Resovii Rzeszów. Także to jest dosyć ważna, dosyć ważna i znacząca informacja. Eee, no dobra, no dobra, tak cały czas mam w głowie tą Gedanię i myślę sobie tak troszkę, jak tu się pod nią ustawić, jak tutaj zneutralizować te wahadła, bo te wahadła będą problemem i na pewno będziemy chcieli zepchnąć ee, szerokim pressingiem, czyli będziemy chcieli zepchnąć Gedanię do gry środkiem, chociaż oni tam mają dwóch ofensywnych mm, pomocników i na pewno też to nie będzie łatwe, żeby zmusić ich do takiej gry, której oni nie lubią, czyli do gry piłką. Do gry piłką, a żeby tak zrobić, to trzeba nasz pressing cofnąć. Trzeba się, e, trzeba grać w niskim pressingu i z, nis- z niską linią obrony i tak chyba będziemy chcieli do tego meczu mm, podejść. Wydaje mi się, że będzie to dosyć mocno zasadne, więc w ten sposób sobie to wypracujemy. Dobra, zatem tak, e, od początku to jest nasza taktyka wyjściowa, e, oczywiście, ale na kolejny mecz ją zmienimy. Przede wszystkim e, przy piłce nie będę chciał chyba, żeby Segowia wychodził aż tak wysoko, czyli będzie utrzymywał tą pozycję, ale nie przesuwał się do środka, a trzymał się linii. To sprawa numer jeden. Bez piłki natomiast absolutnie utrzymujemy pozycję, czyli tak, tu boczny obrońca, Milik również boczny obrońca i jeszcze damy im zadania indywidualne właśnie bez wyjść do przodu. Oni tu będą mieli pilnować, bo wahadła, jak mówiłem, Gedanii są piekielnie groźne. To jest ta rzecz kolejna i rzecz ostatnia, e, którą byśmy chcieli w tym momencie zrobić, to właśnie ta aktywacja pressingu. Raczej standardowo i raczej ta linia nacisku nisko. Tak. Tak byśmy chcieli.
Tak byśmy chcieli. I kierunek pressingu szeroki pressing, czyli będziemy chcieli zmusić zawodników Gedanii, żeby grali środkiem. Czyli ten pressing będzie na bokach aktywny, nie? Do środka będziemy ich ściągać. Taki jest plan. Tylko że oni tu z kolei mają tych dwóch ofensywnych pomocników w środku, ale my tutaj mamy Argasińskiego i Bąka. Tak, Bąk musi nawet może się cofać, może nie, bo wtedy zostawi sporo miejsca. Niech on gra przed, przed obrońcami. Przed obrońcami. Dobra, w porządku. I tak na razie sobie wyjdziemy na Gedanię. Jeszcze sobie myślę o tych zawodnikach ich, czyli o Stawikowskim i Czapkowskim, Czapniewskim, przepraszam, żeby tutaj wymusić przy Czapniewskim zagranie lewą nogą, czyli będziemy go spychać do linii, albo nawet może i by ich spychać do środka właśnie. Czyli dobrze, wymuś zagranie, tak, będziemy się ustawiali tutaj z prawej strony. A i Stawikowski odwrotnie, czyli wymuś zagranie nogą prawą. O, w ten sposób. Dobra, przechodzimy do meczu. Okej, zobaczymy, jak to nam tutaj zadziała, jak to będzie na początku tego spotkania wyglądało. Oczywiście w trakcie meczu na pewno jakieś korekty się pojawią, no bo podejrzewam, że Gedania również będzie chciała na ten sposób gry odpowiedzieć. Panowie, tylko i wyłącznie zwycięstwo. Po pierwsze, musimy utrzymać pozycję lidera. Po drugie, musimy utrzymać przewagę przynajmniej tych punktów, które mieliśmy przed tą kolejką. Po trzecie, musimy się zrewanżować Gedanii za spotkanie w Gdyni, które przegraliśmy trzy do jednego. Dzisiaj na żółto-czarno oczywiście Resovia, na biało-czerwono Gdyńska, Gedania Gdańsk i zaczynamy to spotkanie. Panowie, do boju, do boju. Musimy dzisiaj zdobyć trzy punkty. E, mam nadzieję, że będzie to e, możliwe. Dziurgot, Segowia, Posmyk, Banach, Milik, e, Bąk, Argasiński, drugi Banach. Po stronie lewej oczywiście Hans, no i w ataku mamy Koteckiego oraz Nowaka. No i to jest to właśnie, co oni grają, czyli wrzutka ze skrzydła, wrzutka z wahadła, Banach, Bąk, może jakaś kontra, Bąk do Milika, Milik teraz do Koteckiego, Kotecki e, zagrywa do Nowaka, Nowak w polu karnym, Nowak, znakomita sytuacja, ale broni Oskar Lenz. Ja znam Oskara Lenza bardzo dobrze, wy też go bardzo dobrze znacie i wiemy, czemu on teraz tą piłkę obronił, bo jest bramkarzem bardzo, bardzo dobrym. Milik, Argasiński przechwycił Niewiadomski, już tam szykują kontrę gracze Gedanii, Czapniewski, Paliwoda. A właśnie, jeszcze jedna sprawa a propos gry bez piłki. No to tutaj mamy Hanca i Banacha i chcemy, żeby oni się Cofali za rywalem, czyli żeby te wahadła były podwajane. Dobra, w porządku, czyli będzie jeszcze teoretycznie bezpieczniej. No to spowoduje, że nie będziemy mieli za bardzo opcji kontry, ale my też tą piłkę utrzymujemy, więc to by nam się tutaj spokojnie, spokojnie zazębiało, tak? Bo ci zawodnicy będą cofnięci, ale my gramy powoli, my gramy wolno, więc zanim my się rozpędzimy z akcją, to już nasze boki zaczną wychodzić do przodu. Bąk, przegranie do Nowaka. Nowak spokojnie, tutaj musimy właśnie poczekać, poszanować, ostrożnie, Banach. Banach w środku, zagrywa piłkę do Milika. Milik tutaj spokojnie podprowadza do Argasińskiego, ten do Banacha. Jesteśmy już pod polem karnym, to musi być bramka. Damian Nowak, jeden do zera. Resovia prowadzi z Gedanią. Wielkie, wielkie brawa dla zawodników Resovii. Jest w tym meczu, w tym momencie już przewaga. Świetnie, świetnie. Ładnie to rozegrane, nie? Argasiński, też taka asysta drugiego stopnia tego zawodnika. No i wspaniałe dośrodkowanie Banacha, tam Nowak na trzecim metrze wyprzedził obrońcę. Prowadzimy jeden do zera. Superboy prowadzi K K S Kalisz i prowadzi Podbeskidzie. To oznacza, że nie ma możliwości błędu. Jeszcze Znicz gra u siebie z Puszczą Niepołomice. Tu na, na, należy zakładać, że wszystkie trzy zespoły wygrają. I Znicz, i Podbeskidzie, i K K S Kalisz. Dlatego również Resovia swoje spotkanie po prostu wygrać, e, po prostu wygrać musi. Właśnie to jest ta trójka z przodu, o której mówiłem. To mnie niepokoi tutaj. To mnie tutaj niepokoi. Nie wiem, czy Argasiński nie powinien od razu schodzić niżej. On jest do pressingu ustawiony, ale czy ten pressing tu jest potrzebny w środku pola? Wydaje mi się, że ten pressing nie jest potrzebny, bo tu nie ma kogo presować. Oni zbyt szybko wychodzą z piłką. Dlatego wydaje mi się, że Argasiński bez piłki nie będzie presującym, a raczej będzie... E, no może nawet zabezpieczał flanki. To na razie będzie troszkę e, spokojniejsze dla niego, e, tak mi się wydaje, ale w razie potrzeby jeszcze troszkę go cofniemy bez tej piłki. Tutaj oczywiście to nie jest zawodnik, który radzi sobie w takim odbiorze, bo to jest ofensywny piłkarz, no ale no właśnie, z tym F M-em jest piękna elastyczność i wiele rzeczy można sobie przykombinować, nie? Albo się ustawisz pod zawodników, którzy wracają, albo pod tych, którzy atakują. Jak ci, którzy atakują są, no to oni, no oni się do tej obrony tak średnio będą nadawali. No to trzeba pamiętać, Gorwa, atak środkiem, Gorwa, ale spokojnie Dziurgot sobie radzi, jeszcze tą piłkę odbija od, od, od murawy, puszcza w kozioł dla pewności chwytu, no i mamy cały czas wynik jeden do zera, ale mecz będzie trudny. Mecz naprawdę zapowiada się jako spotkanie dwóch no, dobrych drużyn, dobrych drużyn, trzeba przyznać. Oj, tu uwaga, Wacławski, ale pięknie wrócił za nim Bąk. No i mamy Posmyka, Banach. Banach, piłka do Milika na prawą flankę. Milik teraz tutaj ma środek, ale zagrał do Koteckiego. Dobra, długa piłka tam w deszczu, więc nigdy nie wiesz, jak ona się odbije. Kotecki, Banach, dośrodkowanie pod pole karne. Bąk ma sporo miejsca, Lenz broni. No, druga taka sytuacja, gdzie Lenz ratuje Gedanię w naprawdę dobrej w dobrym stylu, no bo to była piękna parada, taka dla fotografów, dla fotoreporterów, pod zdjęcia. Segowia, jest tam wybita piłka przez Paliwodę, jeszcze Nowak, Banach, Nowak, oddaj strzał któryś, bo to nie ma na co czekać w tym momencie i na kontrę jakąś ewentualnie, tak, trzeba strzelać, trzeba próbować. Resovia ruszyła do przodu i Resovia wypracowała sobie dwie sytuacje bramkowe. Na razie mamy siedem strzałów, pięć celnych, Gedania tylko z dwoma strzałami z jednym celnym. Na razie dobrze ich zamykamy, na razie dobrze zamykamy te wahadła. Nowak, zobaczmy, Nowak przy piłce, mamy Hanca, Hans do Segowi, Segowia do Bąka, Bąk pod polem karnym, jeszcze raz Argentyńczyk, Guillermo Segowia, na spokojnie, przez Posmyka, mamy Banacha, Banach pod polem karnym uderza, ale bardzo, bardzo niecelnie. Pół godzinki tego meczu za nami. Mamy wynik cały czas jeden do zera. Zachęćmy na spokojnie, bez tutaj zbędnej presji na naszych zawodników. To jest dobre spotkanie w naszym wykonaniu. Podbeskidzie jeden zero, K K S Kalisz jeden zero. Znicz Pruszków jedyny punkty traci, ma tam zero zero, ale pamiętajmy, że oni też mają jeden mecz więcej rozegrany, także ta nasza przewaga może nad Zniczem urosnąć. Zobaczymy, mamy czterdziestą drugą minutę, spokojnie kończy nam się ta pierwsza połowa, ale generalnie ten mecz wygląda tak, jak sobie to zaplanowaliśmy. Podbeskidzie już dwa zero, Podbeskidzie już dwa zero z rezerwami Jagiellonii. Wydawało mi się przed sezonem, pamiętacie, obawiałem się tych rezerw Jagiellonii, Lecha. Okazało się, że nie jest tak źle. Hans do środka, Argasiński, dobrze, Kotecki, Kotecki do Nowaka, Nowak z dystansu, Lenz broni, Lenz broni. Tu mamy prowadzenie, więc można sobie na takie sytuacje pozwalać, można uderzać zza pola karnego, pada deszcz, więc jest potencjał na jakiś strzał, który może się bramkarzowi z rękawic wyślizgnąć ta piłka, ale nie wiem czy... O, widzicie? Stawikowski podwojony. Teraz dokładnie widać to, co my żeśmy chcieli tutaj taktycznie sobie wypracować, czyli nie dać miejsca... No chuj, nie pokazało mi. Nie dać miejsca, ale e, przewiniecie sobie to jak chcecie, e, zobaczycie, o co mi chodzi. Stawikowski był momentalnie podwojony i nie miał tam szansy na to, żeby się przedostać. O to chodzi, o to chodzi, wahadła Gedanii w tym meczu nie istnieją, a to one są potężne. sześć i pół Stawikowski, sześć cztery e, Czapniewski. No nie mają za wiele do pokazania. Fajnie, fajnie, e, tylko teraz trzeba to utrzymać. Koncentracja i rozpoczynamy drugą połowę tego meczu. Tu trzeba mądrze z taką Gedanią mecz rozegrać. Tu trzeba sposobem, bo, bo zostawiając takiej ekipie, która gra skrzydłami, sporo miejsca, wiemy, jak to się skończy. A uwierzcie mi, ten F M jest naprawdę na punkcie poleceń indywidualnych gry pod przeciwnika bardzo czuły. Mam wrażenie, że czulszy niż poprzednie edycje, ale to jest taka moja bardzo subiektywna ocena, którą zapewne będę chciał również zawrzeć w recenzji. Uwaga, Milik, Banach, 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 spokojnie, odwraca się z piłką do Milika, Milik teraz do Posmyka. Posmyk rozgrywa tą piłkę z Bąkiem. Mamy Hanca, mamy Nowaka, może coś z tego się wykluje. Segowia nieśmiało podchodzi do szerokości. Segowia, Segowia idzie do Bąka, Bąk i gol! Ależ chwaliłem Lenca, ale co mówiłem o piłce? Co mówiłem o piłce kilka minut temu? Że pada deszcz, że jest śliska murawa, że może być problem z tym, żeby tą piłkę utrzymać i Lenz dokładnie w ten sposób się zachował. No wszystko się zgadza w tym meczu absolutnie. Zobaczcie, jaki tu był strzał Bąka. Lenz tą piłkę wypuścił z rąk, bo jest śliska. Zobaczcie, bo pada deszcz i Nowak do niej dopadł. Mamy dwa do zera. No to dokładnie, dokładnie cały mecz idzie zgodnie z moim przewidywaniem i zgodnie z moim scenariuszem. Przynajmniej do tego momentu, bo wiemy, że to się lubi bardzo szybko odwracać. Mamy pięćdziesiątą czwartą minutę, dwa gole Nowaka, prowadzi Resovia dwa zero. Rewanż byłby udany, bo mamy jeszcze bramkę wyjazdową, więc według starych przepisów to my byśmy byli lepsi, <laughs> a według nowych to jest tak samo, trzy trzy. No ale tak, tutaj jeszcze musimy powalczyć, jeszcze musimy ten mecz zamknąć, a zamknie go kolejny gol Nowaka. Kotecki! Kotecki poprzeczka! Aj, pięknie Nowak tą piłkę dograł. Byłem przekonany, dlatego też taki komentarz poszedł z moich ust o tym golu Nowaka, że Nowak będzie strzelał. Nowak piłkę podał. No Kotecki tego nie wykorzystał, trafił w poprzeczkę. Podbeskidzie trzy do jednego, K K S Kalisz jeden zero, Pruszków zero zero. My kontrolujemy ten przebieg meczu z Gedanią. To jest mecz, no to jest mecz do tej pory, zaznaczam, do tej pięćdziesiątej dziewiątej minuty idealny, idealny. No gramy to, co żeśmy sobie założyli, tak? Odcinamy wahadła Geda-, Gedanii, e, presujemy ich na bokach, pięknie to wygląda, e, podwajamy te, te wahadła, nie dajemy e, rozpędzać się ani Stawikowskiemu, ani Czapniewskiemu. Środek Gedanii nie działa, bo wraca tam Argasiński, wraca Bąk i dobrze asekurują naszych obrońców. No piękna sprawa, piękna sprawa, tylko trzymać to, e, trzymać to dalej. Milik, ale widzę, że są dalej ataki Resovii, że nie ma z tym problemu absolutnie. Uwaga, Milik zatrzymany przez Stawikowskiego. Słabszy mecz troszeczkę widzę tutaj Bąka i słabszy mecz, e, nie Bąka, tylko Argasińskiego i słabszy mecz e, Hanca. Więc pewnie to będą pierwsi zawodnicy do zmiany, ale jeszcze poczekajmy, no to jest przewaga ogromna, ogromna. Dobra, zróbmy dwie zmiany, czyli e, nasz kochany Preisner, wielki talent za Argasińskiego. No i oczywiście drugi zawodnik do zmiany, czyli zadowolony z siebie. Ławka zadowolona z siebie. No i Gutowski za Hanca. Dobra, lecimy. dwadzieścia minut do końca. To, to, to jest totalna dominacja. To jest expected goals trzy. To jest szesnaście strzałów. To Gedania nie ma praktycznie żadnych mm, sytuacji. Wydawało mi się, że będzie cięższy mecz, ale spokojnie tą Gedanię żeśmy sobie rozpracowali. Dobrze, Milik do Posmyka. Posmyk do Guillermo Segovii. Guillermo Segovia teraz będzie rozgrywał z Posmykiem. Ten do Bąka. Bąk do Banacha. Banach tutaj do Milika. Milik ma tam, ma tam, ma tam Banacha. Ma tam Banacha z prawej strony. I tak, lecimy tą prawą flanką. Banach do Nowaka! Aj, szkoda. Ładna piłka, tylko chyba za bardzo pod nią podszedł Nowak, albo ona była po prostu zagrana Ciupinkę za wysoko, ciupinkę za wysoko. Możliwe, możliwe, no nieważne, nieważne. Ważne jest to, że mamy cały czas przewagę, że Gedania dzisiaj po prostu nie istnieje. Została zamknięta, Preisner, Nowak, ale znamy tą Gedanię, wiemy, jak oni grają i dzięki temu tak powinniśmy zagrać z nimi na wyjeździe. Zagraliśmy inaczej, nie dostosowaliśmy się pod Gedanię, daliśmy im sporo przestrzeni na wahadłach, na bokach i to nas po prostu zgubiło. Dlatego przegraliśmy tam w Gdyni trzy do jednego, ale my się na błędach uczymy. O to tutaj chodzi. No i mamy teraz dwa do zera. Yy, <coughs> przepraszam. Bałdyga za Koteckiego. Yy, I myślę, że tyle. Myślę, że tu nie ma potrzeby. No dobra, może Ciszewski za Milika. Nie ma potrzeby robienia zmian, ale, ale niech wejdą zawodnicy. Mecz jest pod pełną kontrolą, absolutnie nie ma co do tego żadnych wątpliwości, co się może za chwilę zmienić. Wacławski, zobaczmy, Wacławski z prawej strony, z lewej, przepraszam, strony, jest zagranie tam na długi słupek, Banach wybija, jeszcze Niewiadomski, do Gorwy, Stawikowski, jest strzał, Dziurgot broni, mamy rzut rożny dla ekipy z Gdyńska, z Gdyński, z Gduńska, wiemy, dla Gedanii, osiemdziesiąta dziewiąta minuta, nie wypuścimy tego z rąk. Piękny mecz, piękny mecz, idealny mecz, być może nawet powinien się on skończyć wyższym wynikiem, bo tych sytuacji było naprawdę od groma, natomiast to nam wystarcza, oczywiście najważniejsze są trzy punkty w takim meczu, jeszcze tutaj poprzeczka chyba i ta piłka wychodzi na aut bramkowy, ale najważniejsze są trzy punkty dla Resovii, no i to, że utrzymujemy przewagę nad naszymi rywalami do końca, jeszcze troszkę tych kolejek pozostało, ale jesteśmy naprawdę na dobrej drodze do awansu do pierwszej ligi, do powrotu do pierwszej ligi. No i gdyby to się udało, to byłby to trzeci awans z rzędu trenera von VaueRCewicza. Znakomicie. Znakomicie. Oby to się udało. Oby udało się Resovię wprowadzić do polskiej pierwszej ligi. No i tam, no tam to już schody. Tam to już schody, bo skład mamy... Myślę, że skład mamy na... Na pewno na to, żeby się, żeby powalczyć o utrzymanie w tej pierwszej lidze, ale czy to się by udało, to, to, to zupełnie nie wiem. Zupełnie nie wiem, wszak takim składem Resovia rok temu spadła. No dobra, cóż tu więcej mówić? No idealnie zagraliśmy, no nie ma co się tutaj absolutnie znęcać. Gedania fatalny mecz, my no praktycznie wypunktowaliśmy drużynę pana Puski, no i tyle, i, i zostawmy to w spokoju. Bardzo jednostronne spotkanie, bardzo jednostronne widowisko, właściwie bez żadnych problemów sobie z tą Gedanią e, radzimy. Znakomicie. Wygrałeś mecz przeciwko jakiś achievement. E, mi się, chyba wygrałeś mecz przeciwko drużynie, którą prowadziłeś. Tak mi się wydaje, że taki achievement mi się, e, mi się odsłonił. Dobra. Będą tu za chwilkę oczywiście E, informacje o naszych zawodnikach wypożyczonych. E, Nowak zdobywa dwa gole dla e, rezerw Resovii, które remisują z Czarnymi Jasło dwa dwa. Czerwiński, bramka dla Siarki Tarnobrzeg. Kolejna bramka tego zawodnika, jedenasta już Alana Czerwińskiego. Chyba jest taki zawodnik, nie? Alan Czerwiński. W Ekstraklasie gra chyba. Alan Czerwiński. Tak mi się wydaje. Dobra, Jacek Dźwigała. Tu kiepsko, tu kiepsko. Trałka, niezły mecz bocznego obrońcy dla Kalwarianki w wygranym meczu z Okocimskim Brzesko. Mm, Jakub Zybała też niezłe spotkanie. No, ale najważniejsze, że o, Nowak na stałe, no ciekawe. Ja wiem, on dwa gole zdobył kolejne, ale to już jest piłkarz Lechii Gdańsk, więc nie będzie łatwo go kiedykolwiek. Może się jeszcze z nim spotkam, no to, to nie jest wykluczone, że kiedyś będę grał ekipą z Ekstraklasy, może nawet samą Lechią Gdańsk, kto wie. I, i spotkamy się z tymi zawodnikami kiedyś, nie? Dziesiąte miejsce. Lech Poznań, Legia. Wszystko wraca do normy. Jagiellonia, Raków, Pogoń. Ta, nie ma tutaj anomalii. Radomiak dwunasty, strefa spadkowa Miedź, Motor i G K S Katowice. Następna wiadomość. Szósty mecz bez porażki. No dobrze, rzućmy zatem okiem na tabelę tej naszej ligi. dwadzieścia sześć spotkań, szesnaście zwycięstw, piętnaście, pięć remisów i pięć porażek, pięćdziesiąt trzy punkty. Trzymamy przewagę nad Kaliszem i nad Podbeskidziem, nad Podbeskidziem, no i naprawdę jesteśmy na dobrej drodze do awansu. Mamy teraz serię troszkę łatwiejszych spotkań w mojej opinii, no bo Chojniczanka, oni są bardzo nisko, Sokół Kleczew u siebie, rezerwy Jagiellonii też są kiepskie, no i Stal Rzeszów, derby na własnym stadionie, nie? No tutaj widzę, Jagiellonia i Chojniczanka to są dwa ostatnie zespoły. Dwa ostatnie zespoły, więc no ja myślę, że punkty można zdobyć yy, spokojnie, ale to się w kolejnych odcinkach o tym wszystkim, yy, słuchajcie, przekonamy. No zobaczmy, co tu nam jeszcze tydzień przyniesie ciekawego. Oprócz tych dobrych wyników, oprócz tego dobrego meczu, oprócz tego, że no, nad Zniczem mamy dwa punkty, ale mówię, oni mają mecz więcej rozegrany. K K S Kalisz i Podbeskidzie no nie są pewne na wyjazdach, tak? Ostatnio porażki, u siebie grają dobrze, u siebie teraz odnieśli zwycięstwa, ale kiedy przyjdzie im grać na wyjazdach, no to Gedania pokonała K K S Kalisz, Podbeskidzie też przegrało swój mecz dwie kolejki temu, więc wiadomo, że to się może zdarzyć. Jedna osoba przyjechała z Gdyńska. Jedna osoba na mecz z Resovią. Naszych kibiców było tysiąc sześćdziesiąt dziewięć. No wybitnie, wybitnie, fantastycznie. Tak to właśnie powinno, tak to właśnie powinno wyglądać. Mamy niedzielę, już kwiecień roku dwa tysiące dwudziestego ósmego.
E, powolutku się zbliżamy do wiosny, wiosna już jest zresztą. No i też powoli się zbliżamy, mam takie wrażenie, do ligi pierwszej. A no tam, no ciekawe, ciekawe jak to by wyglądało. Na pewno łatwo nie będzie. Jak tam Chojniczanka gra? Chojniczanka słabiutka. No podobnie jak Gedania, szybko, bezpośrednio. Ale tu akurat pod nich to ja się chyba nie będę musiał ustawiać, bo to nie jest ustawienie z wahadłami. No tu mamy Dampca i Rogalskiego, który pewnie, którzy pewnie będą obiegali, będą próbowali, ale to są zawodnicy bardzo słabi. Mm, tu jest Kozina. No kiepsko, kiepsko ta Chojniczanka wygląda e, kadrowo. Tu troszkę lepszy piłkarz Korbecki. Cztery asysty, bramka zdobyta. I w ataku mają Mateusza Augustyniaka, dwudziestoośmioletniego piłkarza, który zdobył siedem bramek. No, taki skład, ale myślę, że nie, że akurat pod Chojniczankę to ja się tu nie będę jakoś specjalnie układał. Raczej po prostu... Czemu to jest kopia notatki? No bo tu powinniśmy sobie to ustawić. A, bo ja tam wczytałem chyba. No tu powinno być inne ustawienie. Tu powinno być to ustawienie chyba. Zaraz, tu mamy krótko, tu mamy normalne ustawienie. Tak, tu powinno być krótko, ale nie asymetrycznie. Czyli... Albo to. Czyli nie krótko, bo tu chyba polecenia są bezpośrednie. Z tego co pamiętam. Tak, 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 tak. Tak powinno być. A my gramy tą taktyką, czyli krótko. Dokładnie, dokładnie. To jest nasze ustawienie, e, ustawienie wyjściowe. Dobra. Nie przedłużamy już tego odcinka, bo nie ma takiej potrzeby. E, czyli teraz Chojniczanka na wyjeździe, ostatni zespół w tabeli, no i potem mamy u siebie jakiś mecz tam e, też taki powiedzmy łatwiejszy troszeczkę. E, zobaczymy, jak się spotkamy w terminarzu. Natomiast tak, walka o awans trwa. Mamy jeszcze osiem kolejek do końca. No jak mówię, ten kwiecień, jeżeli wszystko się zgodnie z moimi planami odbędzie w kwietniu, to już maj będzie praktycznie formalnością. No i wolałbym, żeby tak było, bo jak mówiłem, mamy tu mecze z Podbeskidziem na wyjeździe i z K K S-em Kalisz na wyjeździe. Przed tymi meczami chciałbym mieć sześć punktów przewagi, przynajmniej nad tymi obiema drużynami i po prostu mieć spokój, tak? Żeby te mecze nie były absolutnie, nie miały wpływu na naszą pozycję. Natomiast z Wartą u siebie, z Górnikiem, no tu już powinno być troszeczkę łatwiej i bardziej przewidywalnie. Dziękuję, pozdrawiam, dużo zdrówka, cześć!